3, 2, 1, wizja. Powróciliśmy. Jak wspominałem, teraz będzie bardzo wdzięczny temat do rozmowy i do dyskusji przede wszystkim, bo dyskusje cały czas się toczą. Czy marihuana to narkotyk? Czy też może coś podobnego do papierosów, do nikotyny? Czy może to jest coś, co powinno być zabronione, a może coś, co powinniśmy zalegalizować, by więcej osób miało do tego dostęp? O tym za chwilę podyskutujemy z naszymi gośćmi. Gośćmi będą Wojciech Skóra z Gazety Konopnej Spliff, no i trener, jednocześnie także mistrz w triatlonie, mistrz Polski Bogumił Głuszkowski, którzy już siedzą na kanapach i rozgrzewają się. Jeszcze się nie biją i podobno nie będą, ale stoją po dwóch stronach barykady, a jak wiadomo zawsze są dwa fronty. Jeżeli ktoś jest za, to musi być ktoś przeciw i dzięki temu można konstruktywnie na ten temat podyskutować. Jednak zanim nasza dyskusja nastąpi, to chciałbym, żebyście obejrzeli z przesłaniem teledysk zwanego artysty Sokół się nazywa i nagrał teledysk i piosenkę pod tytułem Dentysta. Historia nieważne, czy miałaby mieć miejsce naprawdę, czy Boże też jest literacką fikcją. Ważne jest to, by zastanowić się nad samym przekazem, czy faktycznie warto za to karać, a może jeżeli nie, to wystosujemy tutaj razem jakiś wniosek, dzięki któremu będzie można zalegalizować, jednocześnie tak obostrzając to prawem, by nikomu to nie szkodziło. Bo przecież chyba o to chodzi najbardziej. Za chwilę powracamy.